Gdyby Mieczysław Orłowicz w swoim ilustrowanym przewodniku po Galicji użył sformułowania Nordic Walking, to by znaczyło, że pisze o potopie szwedzkim. Gdyby sto lat później pisał swój ilustrowany przewodnik po Galicji, to już mógłby używać tego sformułowania, bo tutaj w Kolbuszowej jest klub Nordic Walking. Organizowane są zawody Pucharu Polski, a nawet Pucharu Świata. I dlatego ja wykorzystam ten środek lokomocji, żeby dostać się do Kolbuszowej.
A ta wielka wojna się już skończyła. Tu siedzę przy bańce i siedzę i nie mogę się doczekać.
A przy takiej bańce czas wolniej płynie. To produkcja trwa.
Płynie. O, tutaj już ukapane. Jedzie pięknie.
No, dojechało. Szkoda, że Państwo nie mogą tego poczuć, bo to też zapach Galicji. Pan jest kolekcjonerem, miłośnikiem ziemi kolbuszowskiej i ma Pan mnóstwo ciekawych eksponatów. Przejrzyjmy to, co mamy tutaj z czasów Galicji.
Taką monetę.
I to była po prostu moneta.
Moneta obiegowa, jubileuszowa, ślub Sisi i Franciszka Józefa.
Aha.
I ktoś sobie z tej monety zrobił wisiorek.
A jeszcze dokumentów tutaj mamy sporo różnych. Hołd dla najjaśniejszego pana z powodu jubileuszu. Ale dlaczego to tak było? Dlaczego ludzie tutaj mieli taki stosunek do monarchii austro-węgierskiej? To jednak był zaborca.
Galicja miała autonomię. Język urzędowy w szkołach był polski. Każdy urzędnik musiał mówić dobrze po polsku i pisać po polsku. Byli i szczelcy, i byli członkowie Sokoła, przyszłe kadry Wojska Polskiego.
Potem jednak z radością się zamawiało portrety Piłsudskiego.
Dowodem czego jest na przykład kartka pocztowa z dziewiętnastego roku.
Zarząd Szkoły Cmolas proszę uprzejmie o nadesłanie za pobraniem pocztowym trzech egzemplarzy portretu naczelnika państwa, a to portrety po kolana, dwa egzemplarze po dziesięć marek, jeden egzemplarz po piersie za dwadzieścia marek. Czyli portret po kolana był tańszy od popiersia. Wśród pana zbiorów dużo jest pamiątek po żydowskiej społeczności?
Znaczy niewiele zostało pamiątek po Żydach kolbuszowskich. Bardzo skutecznie Niemcy niszczyli jakikolwiek ślad. Co to się teraz znajduje, to jest taki przypadek. Ostatnio podczas remontu rynku spychacz wyrzucił takie podeszwy zrobione z opon z getta. Jest to malutka nóżka, jakaś dziewczynka czy chłopczyk.
Na scenie Domu Kultury odbywa się próba spektaklu napisanego przez pana, wyreżyserowanego przez panią. Obydwoje jesteście polonistami.
Na, na jednym roku.
Polonistami.
Wy jesteście w tym mieście bardzo zakorzenieni. To znaczy pan przyjechał do
Ja jestem
On
Kolbuszowej.
przyjezdny, tak, tak.
jest ta przybułka.
<laughs> A ona jest, jest, jest tubelc, tak.
Ja jestem kolbuszowianką.
Pan napisał tekst sztuki o Kolbuszowej. Czy tam są te motywy z prawdziwego życia?
Tak.
Żyć przede wszystkim przypomnienie meblarstwa kolbuszowskiego, które było w siedemnastym wieku wyjątkowe.
A drewniaki kolbuszowskie się pojawiły?
E, e, <laughs> no. Mowa także jest o Konfederacji Barskiej. Poza tym drobna codzienność, opowieść o szynkach, o kobietach, które spotkania towarzyskie mają przy miejskiej studni na rynku.
Tu się tak kobiety przy studni spotykały?
Był taki czas, tak. Tak.
Spotykały się, ale
Bo były jakieś skandale towarzyskie, wiadomości spod
Przy okazji brało się wodę. Hmm.
to był
studni, nic nie było?
Tak, przypomnieliśmy taką opowieść o awanturnicy kolbuszowskiej, o Machównie.
kolbuszowski.
Tak, to jest skandal.
Jak to się stało? Zaczęliście rozgłaszać po znajomych.
Głównie przez internet.
Pocztą pantoflową.
A jak było z publicznością?
Na premierze był, nie można było palca wcisnąć.
Przy trzech spektaklach była pełna sala.
Pełna.
Ogromny aplauz, miasto no, było w jakiś sposób szczęśliwe.
Były owacje na stojąco, ale ja myślę, że to dlatego, że ludzie poszukują tożsamości i w tej sztuce tę tożsamość jakby odnaleźli.
Jakoś od, odkryli.
Wspomnienia, wspomnienia sypią się jak iskry z ogniska, a przed nami droga jeszcze.
W pewnym momencie człowiekowi taki normalny samochód z klimatyzacją, z czujnikami parkowania <laughs> przestaje wystarczać, tak?
Dokładnie tak.
Jest to pasja, jest to i sport. To są samochody przeprawowe. Te samochody nie robią bardzo dużo kilometrów. Na przykład ta szyba się uszkadza ze względu na to, że przepychają błoto <laughs> do środka. Te samochody nieraz idą pod wodą. Kierowca wychyla głowę, żeby zaczerpnąć powietrza, <laughs> żeby się nie, żeby nie utonąć.
Żeby się nie utopić.
To miejsce, w którym teraz jesteśmy, to jest e, takie specjalne miejsce do ćwiczenia, trenowania.
To jest miejsce, które tu otrzymaliśmy od gminy, żeby dało się jeździć. I organizujemy też tutaj zawody.
W Kolbuszowej robimy dwie cykliczne imprezy, które są znane już w Polsce i, i...
I od lat, od lat przez nas tutaj organizowane.
I jak sobie tak pojeździcie tutaj po tych skarpach, wytarzacie się w tym błocie, to macie potem tak, że już jak jedziecie normalną, taką utwardzoną asfaltową drogą, to pięćdziesiąt na godzinę, nie więcej.
Dokładnie tak.
Dokładnie tak.
Dokładnie tak. I tutaj, bo...
Jest to miejsce, gdzie można się wyżyć i po, po, potem wraca spokojny do domu.
To jest Kolbuszowa na tym obrazie?
Tak, jak pan widzi, jest to Kolbuszowa. Trochę to inaczej pokazuje, bo pracuje emocjami.
W ciągu tych lat, kiedy pan tutaj działa, kiedy zbiera pan artystów, zwołuje artystów z Polski i świata, ile powstało obrazów o Kolbuszowej?
Trzeba liczyć w tysiącach, ponieważ na plenery, które tutaj zapraszamy, obowiązkiem każdego artysty jest namalować trzy obrazy związane z Kolbuszową.
Jest tutaj też mocny ruch młodzieżowego, a nawet dziecięcego malarstwa.
Ten plener właśnie powstał po to, żeby powstał plener dla dzieci. No ale żeby go zrobić, no to potrzebni są artyści. Do sześćdziesięcioro dzieci poprzez siedemnaście lat bywało na plenerze takim jednym. Średnio dwudziestu trzech, czterech artystów.
Czy to są prawdziwe kolbuszowskie drewniaki?
O tak, będąc studentem, lata siedemdziesiąte nabyłem, je mam.
To był szpan, co jak student w takich...
Szpan to mało powiedziane. Ruszajmy.
Jestem na tym plenerze już od czterech lat. Przyjeżdżają artyści z całej Polski, nawet jeszcze z zagranicy.
Mhm.
I człowiek może zobaczyć, jak wiele ludzi wykonuje to z taką pasją i z takim oddaniem, że nie w sposób się w tym nie zakochać.
Wiążesz z malowaniem jakoś swoją przyszłość?
To jest moja pasja od małego. Jeszcze poza tym bardzo lubię aktorstwo, lubię występować tutaj w Domu Kultury. Mamy kółko teatralne. Czy pan musiał walczyć z tym taką tremą przed kamerą, czy...
Oczywiście, że jak człowiek stanie na scenie, to jakaś trema się pojawia, ale to z czasem zaczyna się przeradzać w taką tremę raczej mobilizującą.
Ci artyści wszyscy, którzy przyjeżdżają na ten plener, pokazują nam swoje techniki, a także doradzają, co u nas poprawić.
Miałeś już jakąś wystawę swoich prac?
Na koniec pleneru zawsze organizowany jest wernisaż, na którym wspólnie pokazywane są prace nasze oraz tych dorosłych artystów.
To jest typowy strój maskujący.
W takim stroju przeważnie jadę do lasu.
Patrzę tylko, czy ma pan też drewniaki kolbuszowskie takie maskujące.
Drewniaki to nie są.
Dźwięk wydawały taki, że wszystkie zwierzęta by się wypłoszyły. A co pan uważa za swój największy sukces?
Trudne filmowanie jest sów. Są to ptaki nocne, skryte. Natomiast z ssaków to na przykład łosia, czy jelenie, czy bobry.
Ludzie bobra traktują niedobrze.
Jako szkodnika, tak. Rzeczywiście dla rolników, gdzie on robi szkody w ten sposób, że zalewa im łąki, pola, to jest szkodnikiem, natomiast w lesie jest jak najbardziej pożyteczny ssak. Spiętrza wodę, czyli w ten sposób powoduje, że w tych miejscach pojawia się nowa roślinność, pojawiają się nowe zwierzęta.
Mam nadzieję, że jak ludzie to usłyszą, to Zaczną się bobrom kłaniać wręcz.
No zobaczymy. No i jeszcze przy okazji chciałbym wspomnieć o jednym z najważniejszych owadów występujących na terenie Puszczy Sandomierskiej. Modliszka zwyczajna, gatunek niezwykle cenny, rzadki.
Czyli ona jest zwyczajna tylko z nazwy, a tak naprawdę jest niezwyczajna.
No, jest nadzwyczajna. Po kopulacji zawsze zjada samca.
Ta z okolic Kolbuszowej też się tak zachowuje? Bo słyszałem, że takie z Pomorza to tak robią.
Czas... Wszystkie, wszystkie bez wyjątku.
No to do bobra z szacunkiem, a przed modliszkami uciekać. Cinę. W Kolbuszce.
Zostanę,
Tak.
dziewczynę dostanę. Coraz ładniejsze będą zwrotki. Kolbuszka, Kolbuszka, miasto powiatowe, ładne okolice, dziewczęta morowe.
Ominę, ominę Rzeszów i Słocinę, w Kolbuszce zostanę, dziewczynę dostanę. Przedstawiam Państwu mistrza i ucznia. Mistrz w tradycyjnym stroju lasowiackim, uczeń w tradycyjnym <laughs> stroju kolbuszowskiej młodzieży. Panie Janie, ile pan miał lat, jak pan zagrał pierwszy raz na takim prawdziwym weselu?
Po weselach to już w szkole podstawowej zagrywałem. To najpierw po takie potańcówki po wiejskich domach mnie zapraszali. Z początku grałem go, gorzej tak, ale przysłuchiwałem się dobrym muzykantów i później coraz lepiej mi to szło. Później byłem w wojsku, kapelmistrz wybrał mnie od razu do orkiestry. Władysław Bober z Rzeszowa. Kapelmistrzem naprawdę to był świetnym.
Pan Jan uczy Adama ludowego grania na skrzypcach.
Zdolny uczeń, z takim uczniem to by szło, szło grać.
Czyli wziąłby go pan na wesela ze sobą.
O, jeszcze, jeszcze jak.
Adam, ty się zacząłeś uczyć w szkole muzycznej.
Tak.
A co spowodowało, że przyszedłeś do pana Jana na, na naukę?
W Domu Kultury w Kolbuszowej program został otworzony, Mistrz Tradycji. Przychodziło się do pana Jana na lekcję. Jak się już ten projekt skończył, no to sam zacząłem też grać z moim wujkiem, tutaj z panem Janem grywam, albo to jeszcze z moją kapelą, którą zrobiłem z kolegami ze szkoły.
To chyba jest inne granie, prawda?
E, tak. Da się to pogodzić.
Mhm.
Da się to pogodzić, że w szkole gram tak, tutaj gram tak.
Nie każdy czuje tę muzykę.
To trzeba mieć w, w sercu, w duszy po prostu.
Ile w ogóle pan zna utworów?
Nie wiem, czy by my z, tak za, za tydzień, za dwa przegrali choć, choć po razowi te, te kawałki.
Pan Władysław Pogoda, fachowcy, znawcy tego gatunku mówią, że to Jimi Hendrix skrzypiec. Dzisiaj obchodzi dziewięćdziesiąte siódme urodziny. Przyjechała rodzina, przyszła kapela. No to skorzystajmy z tej okazji i pocieszmy się, że mamy pana Władysława. dziewięćdziesiąte siódme urodziny. Tutaj w skansenie w Kolbuszowej prezentujecie pamiątki związane z dwiema grupami etnograficznymi. To są...
To są Rzeszowiacy i Lasowiacy.
Pani ma strój, tak do pracy się przychodzi codziennie w skansenie?
Nie, nie, my nie mamy stroju ludowego do pracy. Ja mam na sobie chustę rzeszowianki.
A korale?
Korale również są oryginalne. To w zależności od zamożności takowe korale kupowano, bo jeden sznur kosztował tyle, co dwa konie.
To pani ma sześć koni na szyi.
Dokładnie.
A buty?
Jest to drewniak pochodzący z kolbuszowskiej fabryki. Był w pewnym czasie bardzo popularny. Rozchodził się w zasadzie na cały kraj.
Hipisi lasowiaccy i rzeszowiaccy podobno w tym chodzili.
Tak słyszałam.
No ale teraz to jest eksponat w skansenie.
Tak, jak wiemy, fabryki nie ma, ale pamięć musi pozostać.
To są pani rodzinne strony.
Jestem rodowitą dzikowianką.
Dzikowianką?
Tak.
Ach, jak to brzmi. Są jakieś piosenki o dzikowiankach?
I no, mamy taki folklor, jaki był u, u lasowiaków. Trochę sprośny.
Może pani jakiś sprośny fragment przyśpiewki o dzikowiakach zacytować?
Marysiu kochana, pod kopecą kąsiana, łojdana dana.
Aż takie rzeczy w tych swoich piosenkach poruszacie? Prrrr. Jak się nazywa kobieta powożąca furmanką?
Furmanka?
Furmanka? Piękne furmanki macie tutaj w skansenie. Konie tutaj się często pojawiają?
Przynajmniej raz w roku.
Jaka to jest okazja?
Od dziesięciu lat robimy tutaj taką imprezę końską. Koń jaki jest.
A jaki jest koń?
Jak widać, mamy konie przeróżne. I te od pługa, i te spod siodła, i kucyki. Co roku staramy się pokazać te konie w innej pracy. Dla każdego coś dobrego.
Dla każdego dobry koń.
Tak.
Tylko trzeba podejść doń.
Do widzenia. Wio.
Bardzo mnie interesuje ta nowinka technologiczna.
To w co wy pakujecie bardzo precyzyjne rzeczy, które produkujecie? Bo ja to już gdzieś w Galicji widziałem.
Te opakowania spełniają dokładnie tą samą funkcję, czyli mają ochronić wyroby przed uszkodzeniem i zniszczeniem.
Czyli rozumiem, że to jest tak samo delikatna część jak jajko, bo to wygląda właściwie tak jakieś laboratorium.
Ciężko nam jest nawet nazwać te maszyny, czy to jest tokarka, czy to jest frezarka. Tak faktycznie to są centra obróbcze.
Jak mówisz komuś, że pracujesz przy produkcji misiaczków, motylków albo kwiatków, to co sobie ludzie myślą?
Że pracuję w firmie z zabawkami.
Ale to szybko wyjaśniasz.
<laughs> Produkujemy części do samolotów. Nazywamy je tak, żeby nie używać pewnych nazw, bo są zbyt długie.
Pochodzisz stąd,
W pobliskiej miejscowości.
tutaj się uczyłeś, a to, co tutaj jest, dlatego, że to przypomina fajkę, to jest fajka.
Tak, w Kolbuszowej. To nazywamy fajkami. Tak, tak wygląda.
Nie mylić z misiaczkiem. No to
Są specjalne stopy lotnicze, z których są produkowane nasze wyroby. W procesie produkcyjnym na samym końcu otrzymujemy wyrób gotowy. On pełni funkcję łącznika rurek paliwowych.
wyprodukujecie te części do silników samolotów Airbusa A trzysta dwadzieścia, czyli można powiedzieć, że jeżeli ktoś takim samolotem będzie leciał, to tam w silniku są części wyprodukowane tutaj w Kolbuszowej.
Tak, jesteśmy jednym z niewielu producentów części do tego typu silników. Na pewno tam będą pracować nasze części.
Na każdej części jest odpowiednie odznaczenie.
Jest to taki numer identyfikacyjny.
Mogę ja tym razem?
Najpierw montujemy sztukę, potem wciskamy zielony guzik i wtedy zapisany program zostanie wydrukowany tutaj na detalu. Teraz proszę sprawdzić.
Komin wyprodukował i sprawdził Artur Andrus. W żadnym wypadku nie montować w silniku. To on to sam zrobił?
Mała bieda ta malusia naraiła se mężusia, skądeś ty się biedo wzięła, żeś tak na mnie się uwzięła. Taka to bieda była.
Kiedy tu przed pana występami w Kolbuszowej albo w okolicy pojawił się inny lirnik?
Dziadami, śpiewakami, no nikt się nie interesował.
Ale dlaczego dziadami? To tylko dziady śpiewały takie pieśni?
Tak to się nazywało, to był dziad proszalny. To było, miało trochę inne znaczenie niż dziś. Taki lirnik dziad potrafił być najbogatszy we wsi.
Aha.
Także to był taki dziad na poziomie, z klasą.
Bardzo przyjemne dziadostwo tak zwane.
Tak, tak, tak. Takie coś oczywiście chciałbym rekonstruować.
To jest lira zrobiona przez pana własnoręcznie?
Tak, zgadza się. Robiłem ją razem z panem Hubertem Połoniewiczem, lutnikiem.
Pan za, zdaje się ma korzenie pankowe.
Kiedyś, kiedyś w Kolbuszowej założyłem z bratem kapelę. Nazywała się Hoka Hej.
A w, w punkowej kapeli lira by się sprawdziła?
Tak, lira korbowa i, i ta tradycja śpiewacza jest taka dość bezkompromisowa. Jeżeli są śpiewane pieśni o śmierci, O rzeczach ostatecznych, no to mocna forma jest wskazana.
A grywa pan w Kolbuszowej?
W skansenie, od jakiegoś święta, na przykład na odpust świętego Marka.
A na co dzień?
Obecnie w Warszawie na Starówce.
Rozumiem, że można powiedzieć, że Warszawa jest obecnie stolicą dziadostwa polskiego.
Bardzo dużo jest dziadów w Warszawie.
Huci nierodzona, w Leżajsku ochrzczona, w Kolbuszowej dorastałam, tutaj za mąż się wydałam, tutaj ciebie przydybałam.
Historia i tradycja są tutaj wyjątkowo ważne. Jednak nie tylko one stanowią o dzisiejszym obliczu Kolbuszowej. Miasto wciąż się rozwija i dobrze sobie radzi z wyzwaniami współczesności. W krótkim filmie nie da się opowiedzieć wszystkiego. A opowiedzieć można jeszcze sporo. Na przykład legendę o tym, że tak naprawdę to Kolbuszowa jest siedzibą świętego Mikołaja. A może to nie jest legenda? No to wyjaśni się zagadka krokodyla w Kolbuszowej. Otóż, proszę Państwa, ta rzeczka, nad którą stoimy, może nie największa w Polsce, bo ona ma tylko trzynaście kilometrów długości i nieco ponad dwa metry w niektórych miejscach szerokości, nazywa się Nil. Naprawdę się tak nazywa. Różne są teorie powstania tej nazwy. Jedna, chyba najbardziej interesująca, to jest taka, że książę Jerzy Marcin Lubomirski, właściciel Kolbuszowej, przywiózł sobie z podróży do Afryki krokodyla. I tego krokodyla uwolnił, wpuszczając go do rzeki Młynówki i w ten sposób Młynówka stała się Nilem. A w związku z tym, że Nil łączy się ze Świerczówką, tworząc rzekę Przyrwę, wpada do Łęgu, a Łęg jest dopływem Wisły, troszkę się też wyjaśnia kwestia smoka wawelskiego i bazyliszka. Tak naprawdę smok wawelski i bazyliszek to jest ten krokodyl wypuszczony przez księcia Lubomirskiego tutaj do Nilu w Kolbuszowej. Ciekaw jestem, co się zacznie dziać teraz w Warszawie i w Krakowie, jak my uwolnimy tutaj drugiego krokodyla po latach. Postanowiliśmy, że nasza piosenka będzie miała charakter ludowy. Ustaliliśmy w pewnym momencie, że piosenka ludowa powinna być trochę sprośna, to ta będzie bardzo sprośna. Jeszcze chciałem tylko przeczytać coś z Orłowicza i notka poświęcona Kolbuszowej zaczyna się od słów. Z Sędziszowa odchodzi o piątej trzydzieści rano poczta do Kolbuszowej.
Ona młoda i on młody, przeżywali szczęścia chwile. Koło studni stał krokodyl, całowali się nad Nilem. Było, że i w stogu siana przeżywali chwile błogie. Miała portret po kolana, bo po piersie jest za drogie. I dziewczyny, i chłopaki na zabawie poszły w tan. Kolbuszowskie mieć drewniaki to jest niezły szpan. Miał rolnicze wykształcenie i dorabiał sobie latem. W Kolbuszowej na skansenie był leżącym eksponatem. Dziadek pożył równo sto lat, ma po dziadku czarny smoking, trzy i pół hektara pola, gdzie uprawia Nordic Walking. I dziewczyny, i chłopaki na zabawie poszły w tan. Kolbuszowskie mieć drewniaki to jest niezły szpan. Ona śliczna lasowiaczka, on samochód gna po lasach. Podarował jej misiaczka zrobionego dla Airbusa. Kiedy mu zapachnie siano, kiedy mu zadymi głowa, rusza w pół do szóstej rano, tak jak poczta z Sędziszowa. I dziewczyny, i chłopaki na zabawie poszły w tan. Kolbuszowskie mieć drewniaki to jest niezły szpan. I dziewczyny, i chłopaki na zabawie poszły w tan. Kolbuszowskie mieć drewniaki to jest niezły szpan.
Dokąd teraz odjeżdżamy?
No wie pan, no Nil już widziałem, to do jakiejś najbliższej piramidy.